Um, I think over overall the museum uh, is very inspiring.
Myślę, że Muzeum Powstania Warszawskiego jest bardzo inspirujące.
You know, seeing what a lot of the
To, przez jak wiele Polacy przeszli w czasie drugiej wojny światowej, ich wytrwałość wobec losu, jaki ich spotkał, to jak byli w stanie się z tego podnieść, jest godne podziwu.
during World War how resilient they are. Um, they had a lot of things stacked against them
To, co wywarło na mnie największe wrażenie, to harcerze, którzy mając po czternaście piętnaście lat byli w stanie stawić opór temu, co ich spotkało.
to be able to do that and still come together and be a community uh, is very admirable. Impacted me the most probably was the scouts, being that they were fourteen or fifteen years old, being
Jaką rolę odegrali w powstaniu i jak byli wytrwali, jest równe godne podziwu.
Well, definitely made me look at Poland a lot differently.
Zdecydowanie patrzę na Polskę w odmienny sposób. Widzę wielkie budynki i piękne rzeczy, ale widzę historię, skąd przyszli Polacy i w jakiej aktualnie sytuacji się znajdują. To mnie niezwykle inspiruje. To, co wywarło na mnie największe wrażenie, to dzieci i fakt, że nie bały się uczestniczyć w powstaniu. Były w stanie stawić opór tak samo jak dorośli. To, co było dla mnie najbardziej inspirujące, to wytrwałość Polaków.
I really like the castle on its architectural, like build, all the decoration and all the very intricate decorations, paintings.
Zamek podoba mi się pod względem architektonicznym i pod względem detalu architektonicznego. Wszystkie dekoracje i obrazy.
And then our tour guide was very informative about all the, uh, kings and all the history that went through this castle and how it was rebuilt and everything.
Nasza pani przewodnik szczegółowo opowiedziała nam o królach Polski, którzy przebywali na zamku i jak zamek został odbudowany po drugiej wojnie światowej.
I like it a lot. It was very informative, and, uh, I, I highly suggest that other people come.
Było to bardzo pouczające i serdecznie polecam wszystkim odwiedzenie Zamku Królewskiego w Warszawie.
It's very highly recommended.
I thought it was a great experience uh, to learn about the different cultures and the different things that other uh, nations have been through, and being more educated gives me a greater appreciation for being here uh, in Poland.
Myślę, że to wspaniałe doświadczenie móc uczyć się o innych kulturach i rzeczach, jakie przeżyły inne narody. Ta lekcja sprawiła, że bardziej doceniam to, że jestem tutaj w Polsce.
I had a great time experiencing the cultures of uh, Poland and a bit of the history and finding out about what happened past, very good appreciation of why I'm here and what I'm
Spędziłem wspaniały czas, mogąc doświadczać kultury i historię Polski. Odkrywanie tego, co zdarzyło się w przeszłości, sprawiło, że bardzo doceniam to, dlaczego tu jestem i to, co tu robię.